Jednoślad.pl.
Cześć, tutaj Leszek. Na dzień dobry, lewy kciuk w górę, witam Was serdecznie. Jadę na Zippie Raven Lux 125, który niestety jest bardzo głodny. Ustępujemy komunikacji miejskiej pierwszeństwa. Zaraz dojedziemy na stację, zatankuję, no chyba tak nieco bardziej symbolicznie. Przejażdżka, owszem, będzie długa, będzie trwała kilkanaście minut, ale bez przesady. Tutaj wchodzi 17 litrów paliwa. Myślę, że nam wystarczą tak góra 4 i te 4 litry to jest spokojnie, słuchajcie, 150 km jazdy, jak nie lepiej. Wszystko też zależy od, że tak powiem, mojego temperamentu. A że dzisiaj mam słaby dzień, to też nie przyjmuję reklamacji, jeżeli chodzi o ten film. No niestety musicie mi wybaczyć. I pierwsza moja reakcja, jak wsiadłem na Ravena, to oczywiście skojarzenia z RCR-em, który ostatnio gościł w jednoślad.pl. No bo u nas w tym sezonie, jak i w każdym gości naprawdę dużo sprzętów, dlatego zachęcam do subskrypcji. Wtedy każdy motocykl o wiele szybciej jeździ, jak się subskrybuje kanał jednoślad.pl. O dziwo, jeszcze motocykl wymaga jazdy na ssaniu, ale poradzimy sobie z tym. Jak włączyłem kierunkowskaz, to usłyszałem taki dźwięk, jaki wydobywa się często z Solarisów, kiedy drzwi zamykają i tak jadę przez cały czas, przez skrzyżowanie się rozglądam, cholera, gdzie ten autobus, nie? <laughs> Ale dobrze, że są sygnały przypominające o migaczach, bo niewłączenie na czas w motocyklu kierunkowskazu może czasami źle się skończyć, a to się zdarza. Dobra. Zapłon tutaj jest z boku, więc trzeba pamiętać o wyciągnięciu kluczyka. Otwieramy ten duży, łezkowaty bak i lejemy, tylko nie diesla. To się często, słuchajcie, muszę pilnować, bo mam samochód, który chodzi właśnie na oleju napędowym. No i powiem wam, że w przypadku samochodu pomyłka jest naprawdę bardzo kosztowna. Pytacie, dlaczego ja mam tutaj taki, że tak powiem, pas tak uwiązany. Się śmieliście, że z pasami zapiętymi jeżdżę na motocyklu, a to tak naprawdę jest tutaj ta moja torebka. Nie chcecie wiedzieć, jak ją nazywam, ale ta torebka najczęściej powoduje, że nie zapominam, a zapominam o wszystkim. I Jezu, no historia chociażby z dziś, tak? Poszedłem bez rękawiczek znowu do motocykla. A teraz standardowo będę szukać kluczyka. Dobra, jesteśmy pokrótce zatankowani, gotowi na nieco Dalszy wypad. Jeżeli macie też jakieś propozycje odnośnie miejsc, wycieczek, jakichś fajnych lokalizacji, które można odwiedzać razem z różnymi sprzętami, to dawajcie oczywiście znaki. Nie wiem, czy wam mówiłem, czy też nie, że jadę oczywiście zrobić kilka ujęć tego motocykla Ravena Lux 125 z bliska, po to, żeby wam go jutro pokazać w bardzo szczegółowych ujęciach każdego właściwie możliwego detalu. A przed nami jedzie mikra, która zostawia niesamowitą ilość dymu. I ten dym, który tutaj widzicie, to są właśnie te cząstki stałe, o które tak bardzo doczepia się Unia Europejska. I te cząstki stałe właśnie o takim kolorze brunatnym, jak węgiel, by powiedzieli Ślązacy, właściwie jak wągel, są bardzo szkodliwe dla naszych płuc, ponieważ one zostają w naszym układzie oddechowym do końca naszego życia, w międzyczasie podrażniają nabłonek płuc i stąd biorą się różne nieprzyjemne choroby. No ale to już mniejsza z tym. Między innymi właśnie z tego względu czasami w takich sytuacjach warto zamykać szczękę. Silnik już chyba się rozgrzał i pracuje dużo bardziej kulturalnie. Wyłączam ssanie. Tak, to jest piątka. Dobra, skrzynię już mam też wyczutą. Raven Lux to jest, podobnie jak w przypadku RCR-a, silnik dwucylindrowy, rzędowy, 125. Jaka różnica? Fajniejsze brzmienie, lepsza kultura pracy, moment obrotowy, który jest odczuwalny nieco bardziej z dołu, czyli silnik jest bardziej elastyczny. Tak jest przynajmniej w przypadku tego motocykla, jeżeli chodzi o moje subiektywne zdanie i wrażenie z jazdy. Podwójna końcówka układu wydechowego to robi wrażenie i co ważne, nie jest to atrapa, tylko faktycznie są tutaj dwa cylindry. Silnik pracuje dosyć przyjemnie. Motocykl ogólnie bym powiedział, że jest cichy, może nawet za cichy. Mógłby być bardziej rasowy i myślę, że wielu z Was, kupując Ravena Lux od Zippa, będą zastanawiali się, czy przypadkiem jakoś nie udoskonalić brzmienia tego wydechu. Miasto jest bardzo zatłoczone, dlatego dzisiaj tak trochę spokojnie. Dzięki temu też będę miał możliwość oswoić się z tym sprzętem i z tą skrzynią. 70 jadę sobie teraz, tak na spokojnie, kompletnie. Nie mam wrażenia, że silnik się męczy. Na pewno już czuję, że się rozgrzał. Czuję to na kolanach.
Z odprowadzaniem ciepła ten silnik ma o tyle prościej, że jest tutaj chłodnica olejowa. Znów trafia się motocykl nam z chłodnicą olejową, choć tak jak wam wspominałem, jest to aktualnie dość rzadko spotykane rozwiązanie, ale skuteczne, ponieważ chłodzenie oleju jest również bardzo skuteczną formą wymiany ciepła z otoczeniem. 90, licznikowe 100. 110? O matko. Czyli co, muszę jechać na obwodnicę? No dobra. Nie chcę tutaj sprawdzać prędkości maksymalnej, bo nie chcę nikogo demoralizować. I mam nadzieję, że to zrozumiecie. Przejedziemy kawałek dalej na obwodnicę i tam sprawdzimy. W międzyczasie powiem wam nieco o komforcie. Moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie. Kanapa dzielona, bardzo miękka. Do zawieszenia też nie mam jakichś zastrzeżeń. Oczywiście dobrą robotę robią także koła, które po pierwsze są duże, bo z przodu jest 18, z tyłu 15 cali. Dosyć są szerokie, na niezbyt niskim profilu i to wszystko działa na rzecz komfortu, a w drugiej kolejności na rzecz wyglądu takiego motocykla. Dobra, zamykam szczękę i sprawdzamy. Wyjeżdżamy z terenu zabudowanego i to jest dla mnie akurat najistotniejsze. Bo tyle historii, co ja się naczytałem na temat zabierania prawka, to powiem wam szczerze, staram się uważać. No i powiem wam, że czuję taki dysonans nieco poznawczy, bo w danych technicznych widnieje, że ten sprzęt ma 8,2 konia mechanicznego, a ja myślę, że ktoś miał na myśli chyba 8 kW, bo on naprawdę, naprawdę ma świetne osiągi, powiem wam. Jestem aż zaskoczony, aż zdumiony, bo podobne konstrukcje tej masy nie rozkręcają się powyżej 110 km na godzinę, na pewno. To też może być kwestia tego, że on jest akurat dotarty, bo ma 1100 przebiegu. Ostatnio z wieloma maszynami miałem do czynienia przy o wiele niższym przebiegu. No i wtedy właśnie przy tym docieraniu osiągi są na pewno kilka, jak nie kilkanaście procent po prostu gorsze.
Z przodu mamy podwójny hamulec tarczowy, z tyłu pojedyncza tarcza, ale też naprawdę daje radę. Znowu ten mój ulubiony łuk. Składa się nie najgorzej, chociaż balans pomiędzy przednią a tylną osią jest nie najlepszy, ale to jest właśnie specyfika cruiserów. I znowu ta kopcąca mikra. Kurczę, że nie zabiorą komuś takiemu dowodu rejestracyjnego. 120. Zamknięta szafa. Oczywiście te prędkości to nie są prędkości przelotowe i oczywiście powinienem was lojalnie uprzedzić, że jazda z manetką do oporu na dłuższą metę, no to nie będzie nic dobrego, ani nie odbije się to pozytywnie na waszej kieszeni, ani też na żywotności silnika. No w zakrętach to nie jest mistrz precyzji prowadzenia, no ale coś za coś, tak? Jeżeli wybieracie cruisera, który fajnie, dojrzale bardzo wygląda, na ile? Na 600. <laughs> Nie, żartuję, ale na 300 spokojnie. Chociaż z drugiej strony powiem wam, że czasami jak mam do czynienia z laikami, nie mam tutaj na myśli nic negatywnego, ale po prostu z ludźmi, którzy nie interesują się w temacie, nie interesują się tematem motocykli, no to ktoś taki jest w stanie uwierzyć, że to jest 600 i że to jest w stanie pojechać, nie wiem, 170 na godzinę. Bez problemu. Więc wrażenie motocykl na pewno robi dobre, jeżeli chodzi o poczucie takiej jazdy nieco bardziej dojrzałym sprzętem niż w rzeczywistości. Mam tutaj na myśli oczywiście tylko pojemność. Stylistyka jest naprawdę fajna. 115 na godzinę cały czas trzyma. Teraz będzie lekko pod górkę. Zobaczymy, co się stanie. Nie poczuł tego nawet. W każdym razie, nawiązując jeszcze do kwestii prędkości przelotowej, ja zawsze zalecam maks 80% możliwości sprzętu na długiej prostej, kiedy jedziecie, wybieracie się w jakąś podróż, żeby ten silnik wam nieco dłużej mógł posłużyć.
Ale tutaj w warunkach testowych no czuję się zobligowany wobec Was pokazać Wam tę prędkość maksymalną, zwłaszcza że mam taką możliwość, bo jest dostęp do fajnej infrastruktury. Ale prywatnie Was nie zachęcam do tego, żeby cały czas weryfikować, jaka jest prędkość maksymalna sprzętu, bo to no, nie jest fajne. No i też w takiej sytuacji musicie wiedzieć, że walka o te powiedzmy dodatkowe 10-20 km na godzinę to jest jednocześnie 40% większe spalanie paliwa, więc jeżeli chodzi o ekonomikę, no to to jest po prostu bez sensu. Musicie zdawać sobie z tego sprawę. No i dzisiaj wyszło nam trochę tak monotonnie przez przypadek, ze względu właśnie na to, że sprawdzamy prędkość maksymalną. Znowu jesteśmy w rejonie lotniska, ale to jest naprawdę jedna z najfajniejszych tras testowych dla w sumie każdego motocykla, za wyjątkiem oczywiście 50, bo 50 no nie wjedziemy na drogę ekspresową, bo szybko by się to mogło skończyć mandatem i holowaniem. Szkoda tylko, że pogoda dzisiaj jest taka nijaka, jak woda mineralna niegazowana. Absolutnie nijaka, ale z drugiej strony dobrze, że nie pada, bo byśmy dzisiaj mogli mieć problem ze spotkaniem się. Chociaż przyznam wam tak w sekrecie, że mam pewne materiały takie awaryjne, właśnie na wypadek tego, jakby coś poszło nie tak. Z pogodą, rzecz jasna. Tutaj dostawa nafty lotniczej. Za każdym razem, jeszcze nigdy tutaj nie widziałem pociągu w ruchu w ogóle, to taka ciekawostka. Jeżdżę tutaj od paru lat i jestem dość często. Powinienem jeszcze sobie trochę wyregulować dźwignię zmiany biegów, bo mam zbyt dużą nogę. Naprawdę jest nie najgorzej. Sprzęt kosztuje 9000 zł, o ile dobrze kojarzę. I jakby ktoś naprawdę chciał mieć jakiś taki sprzęt na dłużej, na dojazdy do pracy, na zabieranie gdzieś tam dziewczyny, jakieś fajne miejsca na weekend, to myślę, że jest to ciekawa propozycja. Tym bardziej, że właśnie jest tutaj podparcie dla pasażera, więc na pewno, albo bardziej pasażerki, więc pasażerka będzie na pewno usatysfakcjonowana. Tutaj przełożenia są bardzo krótkie, przez co cały czas mam wrażenie, że jeszcze jeden bieg mógłbym wbić do góry. To jest właśnie kwestia różnych przyzwyczajeń.
I jakby ktoś się też bał masy tam 170 chyba 6 kg, to myślę, że jej nie czuć. Jednak jeżeli ten motocykl by był waszym pierwszym, a wcześniej jeździliście jedynie motorynką, to moim zdaniem lepiej sobie zawczasu nieco poćwiczyć manewrowanie tym sprzętem, bo tak po prostu będzie dla was bezpieczniej i dla sprzętu. I nie ma nic gorszego niż kupić nowy sprzęt i zaraz na drugiej przecznicy wziąć i się wyłożyć. No. Chociaż tutaj są, tak jak wam mówiłem, gmole dosyć, dosyć sporych rozmiarów. O, w ogóle są przewody hamulcowe w oplocie stalowym. To tego nie zauważyłem. A? I to nie jest taki oplot udawany, tylko naprawdę taki, który ma prawo działać. To miła wiadomość. Muszę teraz wybrać jakieś miejsce, a z wami się żegnam. Zachęcam was serdecznie do subów, do dawania łapek w górę. Dajcie również znać w komentarzu, jaki był wasz pierwszy motocykl, od czego zaczynaliście i jak wspominacie swoje pierwsze w życiu kilometry na czymś, co ma dwa koła i nie jest to rowerem. Ciao! Lewy kciuk w górę. Pa! A, kurde, zapomniałem. Jutro oczywiście zobaczycie Ravena Lux od Zippa w całej okazałości. Zobaczycie każdy detal, o którym dzisiaj wspominałem. Będziecie mogli ocenić jego wygląd i jego właściwości także techniczne. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Teraz już naprawdę, pa!
Jednoślad.pl.